Siemano, z tej strony Sniker! Oh yeah, baby! Dzisiaj 99 tylko nosę w lese. No jest Halloweenowy update. Może nagram film albo shorta, że jest on albo jest w 9.9. Dobra, lecimy z tym bebe. Jesteśmy. Mamy klasę Aliena, bo w sumie przedwczoraj, bo wczoraj kupiłem. No i będzie tak samo ciężko, no bo wtedy samemu to mi się nudziło, a teraz to podejmę się tego i mam nadzieję, że tu się nie znudzę. No nieważne. Nieważne. Tego nie ma. Tego nie widzicie. To jest plus, że to są dynie. To jest plus. To jest plus, że to są dynie ogólnie. No i to bardzo dużo daje ogólnie żarełka. Dobra, ty kiedy zginę, ten, no, oprócz ten. Dobra. Już idę na króliczą. Jezu, jaki ja mam krzywego cela. Nie śmiejcie się z mojego cela. Mam krzywego cela. O, królicza łapka już. Królicza łapeczka już. Mam. Za pierwszym razem w sumie. Dobra, idę dobić trzeci levelek, pelewek. W sumie pierwszego dnia Jelonek nie atakuje tak w ogóle, ale no. No, fajne te miecze mam. Chętnie by wbił, no, w kultystów. Te mieczyki. Dobra. W sumie mam mało już. Powinien tu być jakiś wungiel. Przestraszyłem się pajęczyny jakiejś głupiej. Jakiejś głupiej pajęczyny się przestraszyłem XD. Dobra, tniemy sobie tu drewienko. Dobra, zrobię odcięcie, jak zrobię czwarty level. W sumie mogę odcięcie zrobić. No, zdobyłem króliczą stopkę i skórę wilka. Wszystko za pierwszym razem w sumie się udało. Nawet nie wiem dlaczego, nawet nie wiem jak. Dobra, baby, mam trzeci level, ale to i tak już blisko.
No, zobaczcie, mam blisko już. No ja tu mam. Dobra, nieważne. <sighs> Jak to oglądacie i wszystko, to chciałbym, żebyście zostawili lajka i subskrypcję. To będzie więcej odcinków. I dobijamy do 80 subskrypcji. W tym roku 100 dobijamy. To proszę, to dobij, bo bych bardzo chciał. Dobra, jeździonek jest handlarzek. Przebrany za jelonka. Dobra, idę się z nim wyhandlować. Dobra, torba. Nie interesujcie się, co biorę. Każdy swoje rzeczy bierze. Kurde, no co jest? Nie. Gdzie jest trader? Tu. Ja zawsze biorę włócznię jakby. Aha. Królicą do mnie wszedł. Do bazy. Boink. No, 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 no. I stąd. Cofanie ci nic nie da i skakanie. Dobra, idę gdzieś na obszar mapy. Gdzieś. O, widzę już kidoska. Pójdę po niego. Muszę minąć ich. Jak lubicie moje filmy, to zostawcie łapeczkę i subskrypcję. Błagam, aby do nich filmy spadł. Jezu, ja czasami tak mam, że... Dobra już. Zwrócę jej uwagę. Ile się tam pcha. Dobra, musimy się przeładować. Musimy się przeładować. No tego już ze Spira mogę. Dobra, dam go. Spira dam pod trójkę. Skaczę na niego. Dobra, mam kidoska, sam go zrobiłem w sumie. Pierwszy raz sam kidocha zrobiłem w sumie. Bo zawsze to mój przyjaciel robił za mnie kida. Dobra siekiera. Akurat. Chodź do wora. Coś ty zrobił ze sobą. Nie wiem. Chodź do wora.
Dobra, noc się zbliża. Dobra, wezmę to już wszystko, żeby miał. Żeby było. W sumie. Bo uciekam już do, no, naszej bazy. Dobra, jak chcecie, to mogę to na części zrobić w sumie. Jak w sumie. No, Ohio! Oho, jeden chyba koleś żre. To wygląda, jakby było spalone coś żarcia. Ile miałem? Kiloch. Dobra, mam spira, będzie z łatwością rozwalić króliki. A po co ja zabijam? Jezu. Chodziło mi o ścinanie. 9-9 teraz to już się nauczyłem grać przez mojego kolegów. Wtedy byłem słaby. Chyba po drugim dniu zawsze ginąłem. Jest sowa! Może że będą UFO. Możliwe. Nie wiadomo. Zawsze nie wiadomo, czy coś jest, czy coś nie ma. Raz to nam się zdarzyło, że jak był trzeci dzień, czy tam czwarty i powinno być UFO albo meteoryty, a wiecie, zgadnijcie, co było. Nic. Nic. Po prostu nic. Kompletnie nic. Jak lubicie 99 nocy, to zostawcie suba i lajka. Jak nie lubicie, to i tak to nic nie róbcie po prostu. Bo niektórzy tak zrobią, że oni będą udawać, że nie lubią i nie da mi nic. <laughs> Tak na pewno zrobią, wiem. Ja już to wiem. Jezionek. Ten Halloween nie rozprasza. Bo raczej tyle to już chyba dobiję. Czwarty levelek, mam nadzieję. O kurde. Dobra. Ja kopię drewno. No bo odwala mi. No ojeju. Cześć, królik. Jak tam się czujesz? Dobrze? Ale już niedługo nie będziesz się dobrze czuł, bo w przyszłości zginiesz. Nie wytrzymam po prostu. Nie no, dwa drewienka już by było. Dobra. No i fajnie. Na łeb mi spadło. Super. Fajna ta gra o Jelonu. Zmieniłem troszkę skinkę, bo już nie chciałem mieć tego kwadratowego, bo już miałem go. Dobra. Idę gdzieś na obszar mapy. Zjem sobie dynkę, jaki jest gdzieś.
Ja już bym poszedł po tego kolejnego kidocha. Ja już bym poszedł kidoska kolejnego. 803 metrów. No sobie przygotuję go rejganika. O, wungielek, pungielek. Błagam, skrzynia zabójcy. Ciebie to muszę rozwalić. Znowu Wolfwelt. Oj, lagi. Jak tu będzie skrzynka zabójcy, to świętujemy. Ja tu wejść nie mogę. Aha. Jak tu się wędka dropnie, to znaczy, że ta skrzynka jest słabsza od tej pierwszolevelowej. Bandaż. Fajnie. O nie. Alfa. Wracam się. Mhm. Blacha. Co jest? Nie, jelon. Bandaż na coś innego przyda. Czekaj, sprawdź stąd kogoś celne. Ale nikogo nie celnąłem. To w sumie było głupie. O. Widzicie już, na kogo celuję. Kurde! Meteoryty nic nie robią. Dobra, tam się już kryje. Tamten.
Dobra, widzowie. Na tym możemy skończyć. Albo... Widzowie, na tym możemy skończyć. To ogólnie, jak będę grał kolejną rundę, to będę miał czwarty level, może nie będę miał tego kidocha i ten sam dzień postaram się mieć. Dobra, i do widzenia.